Słyszałeś, słyszałaś o zabiegu Gua Sha? Pewnie nie, bo jest to bardzo mało znany zabieg medycyny chińskiej, natomiast jest bardzo powszechnie stosowany w Chinach, w Europie czy w ogóle na Zachodzie. Trochę rzadziej stosowany głównie przez to, jak on strasznie wygląda. Natomiast podczas tego krótkiego filmu pokażę Wam, jak w warunkach domowych czy gabinetowych wykonać ten zabieg w taki sposób, żeby on był praktycznie bezbolesny. A zabieg jest bardzo skuteczny zarówno przy dolegliwościach bólowych, jak i podobnie do baniek przy infekcjach górnych dróg oddechowych. Tradycyjnie mogliście się spotkać z tym, że zabieg Gua Sha, czyli skrobania, którego efektem jest krwiak, bo to dokładnie Gua Sha znaczy, jest wykonywany na przykład za pomocą takiego oto rogu. To jest róg wołu. Natomiast tradycyjnie mówi się, że to powinien być róg bawoli, ale tak naprawdę tymi najbardziej tradycyjnymi narzędziami, jeżeli chodzi o medycynę chińską, to były zwykłe miski albo łyżki, które ludzie mieli w domu i za, za pomocą nich mogli po nie łatwo sięgnąć i wykonać ten zabieg tego skrobania po skórze. Do tej pory, szczególnie w krajach azjatyckich, są różnego rodzaju modyfikacje guaszy. Na przykład w Wietnamie jest zabieg, który się nazywa po angielsku coining, gdzie używa się po prostu monet, za pomocą których pocieracie skórę i wychodzą te wybroczyny. Natomiast jeżeli kiedyś byliście w Azji i mieliście tego typu zabieg, albo byliście u Azjatów, którzy robią ten zabieg na zachodzie, ten zabieg potrafi być bardzo bolesny. Ale ja Wam pokażę, jak zrobić to praktycznie bezboleśnie, także zabieg jest masażem. Można go swobodnie nazwać jako masaż. Mój nauczyciel medycyny chińskiej, który mnie uczył przede wszystkim medycyny chińskiej klasycznej i między innymi również guaszy, pokazywał nam, żeby używać do tego zabiegu takich oto szpatułek laryngologicznych, które możecie kupić praktycznie w każdej aptece. To jest taka drewniana szpatułka do badania języka. Tak? Kiedyś bardzo często była stosowana przez lekarzy, żeby zobaczyć, co tam się dzieje w gardziołku u dzieci. Teraz jest stosowana trochę mniej. Niestety. Natomiast możecie ją używać do tego fenomenalnego zabiegu, jakim jest Gua Sha. Co jest potrzebne do tego, żeby zrobić to w warunkach domowych? Praktycznie nic, bo nie musicie tego zabiegu wcale wykonywać na macie. Osoba nie musi być w pozycji leżącej. Może być, ale nie musi. Może po prostu siedzieć na krześle oparte o krzesło. Natomiast na filmie pokażę Wam to na osobie, która sobie w moim gabinecie leży. Zabieg, który pokażę, to jest zabieg, który stosuję w sytuacjach, kiedy są właśnie infekcje górnych dróg oddechowych, nawet różnego rodzaju stany zapalne zatok, a także ból w górnym odcinku kręgosłupa szyjnego, piersiowego czy lędźwiowego, w zależności od tego, na którym odcinku będziecie sobie pracować. Na początku wykonania zabiegu należy nanieść oliwkę na plecy równomiernie. Następnie bierzemy tą oto szpatułkę i takimi posuwistymi ruchami rozcieramy tą oliwkę po plecach. Natomiast bardzo istotne jest, żeby wykonywać to z odpowiednią siłą. Azjaci wkładają w to bardzo dużo siły, wręcz się zapierają praktycznie całym ciałem. Ja proponuję wersję light, ale i tak potrzebna jest do tego siła, gdzie palcami przykładacie drewienko dosyć mocno do skóry, trzymacie ten nacisk przez cały posuwisty ruch na skórze i ten nacisk ma być równomierny do tego stopnia, że tak lekkim kantem zagarniacie tą skórę. Pracujecie na skórze, tak jak widzicie na filmie, na pewnym określonym obszarze. Jest to przede, przede wszystkim są to obszary od kręgosłupa na boki, na łopatkach czy na karku. Wszędzie stosujecie zasadę, że robicie ruch od góry do dołu albo od środka na boki. Pracujecie sobie w jednym miejscu, dopóki, dopóty nie pojawią się pierwsze takie małe czerwone kropeczki. To jest znak, że po pierwsze tam ta tak zwana sza, czyli ten krwiak jest pod skórą i możecie go wydobyć na zewnątrz. Oczywiście jest to zabieg, który tylko wygląda na krwawy, ale ta krew nigdy się poza te tkanki nie wydostaje, więc ten krwiak jest pod spodem. W momencie, kiedy się pojawiają, zaczynają się pojawiać czerwone kropeczki, w dalszym ciągu wykonujecie ten zabieg w jednym miejscu, tak żeby te kropeczki zaczęły się ze sobą łączyć, aż powstaje taki jednolity czerwony ślad. W momencie, kiedy dalej już te kropeczki się nie pojawiają, ten ślad się dalej nie łączy, możecie trochę zmienić lokalizację. Zejść sobie trochę niżej i popracować trochę niżej, zejść na mięsień czworoboczny, na kark, popracować na karku, zejść na okolice łopatki, popracować w tym miejscu. W ten sposób możecie pokryć tak naprawdę całe plecy i całe te plecy będą czerwone. Po takim zabiegu osoba czuje głębokie zrelaksowanie i co jest istotne i bardzo ważne tak naprawdę dla wszystkich zabiegów, łącznie z bańkami, moksą czy akupunkturą i akupresurą, to jest to, żeby bardzo dużo się nawadniać. Zasada jest podobna jak przy bańkach, czyli najlepiej, żeby przez przynajmniej jeden dzień nie wychodzić z domu. Na pewno nie brać udziału w żadnego rodzaju forsownych treningach. Jeżeli chodzi o dzieci, tu już uwaga dużo ważniejsza niż w przypadku baniek. Bo jeżeli chodzi o gua sha, to ta terapia w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych w Stanach była bardzo kontrowersyjna. W momencie, kiedy Chińczycy zaczęli ją stosować u swoich dzieci, będąc mniejszością w Stanach Zjednoczonych, te dzieci później trafiały do amerykańskich szkół, a ich rodzice, właśnie Azjaci, często nie potrafili języka angielskiego. Te dzieci trafiały z takimi posiniaczonymi plecami i później te dzieci im odbierano nawet, dlatego że Amerykanie myśleli, że te dzieci są w jakiś sposób katowane, gdzie zabieg, który Wam pokazuję w ten sposób, jest w ogóle dla domowników przyjemny. Także jeszcze raz o tym wspomnę, jest to zabieg bardzo skuteczny, natomiast jeżeli robicie go dzieciom, to najlepiej, żeby to dziecko, dopóki ten krwiak nie zniknie, nie chodziło do przedszkola, szkoły, czy w ogóle najlepiej, żeby nie wychodziło z domu, bo po prostu może to wyglądać dla osób, które się nie znają, przerażająco. Zabieg ten też jest bardzo skuteczny, jeżeli chodzi o bóle mięśniowo-szkieletowe i możecie się spotkać z tym, że kiedy wasz domownik czy pacjent mówi, że boli go w jakiejś określonej lokalizacji na plecach, wykonując zabieg ten w tej dokładnie lokalizacji pojawia się tam bardzo silny krwiak. Jest to bardzo dobry objaw i po takim zabiegu, nawet po jednym, już osoba się czuje dużo lepiej. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej na temat tego, jak dokładnie taki zabieg wykonać, to zapraszam na warsztaty, które organizuję regularnie we Wrocławiu. Na warsztatach pokazuję zarówno guasze, jak i bańki ogniowe, jak i akupresurę oraz inne sposoby, w jaki sposób możecie sobie radzić z dolegliwościami, z którymi możecie mieć problem w warunkach domowych, od różnego rodzaju zaburzeń żołądkowo-jelitowych, po ból pleców czy infekcje górnych dróg oddechowych. Więcej informacji na ten temat znajdziecie w opisie do tego filmu. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zapraszam do udostępnienia, do lajkowania i do komentowania. Do zobaczenia. Cześć!